Siemaneczko mordeczki, z tej strony Brawl Game i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj pierwszy odcinek z Survey i Surf. Brat mnie zachęcił, aby nagrywać tą serię. Przedstaw się.
Siemanko. Też pogrom. Na mój kanał wrzucę. Nowy.
Ma nowy kanał.
Ale później wam zdradzę nazwę. Na razie to możecie wbijać.
Jak widzicie, sobie poza odcinkiem trochę tutaj grałem i mam takiego fajnego skina. O, jakieś wyprzedaże są, ale ja ich nie kupuję.
Mój kanał to Fortnite Szymek, jak coś.
Chyba że coś fajnego.
Dobra, idę sobie.
Wow, za reklamę są fajne rzeczy. Dwa kluczyki za reklamę, ale ja mam to gdzieś. Czy ja cały czas mi ta reklama będzie się pojawiała?
A wy nie przeklinaj, bo na moim kanale nie, nie tolerujemy takich rzeczy.
O.
Czekaj, na, czekaj. Live'a niechcący chcę włączyć. Nie.
Jezu. Jak widzicie, mam takiego skina Franka. To jest taki królik niby. Ty, podoba mi się ten skinek.
Dobra, wetera.
Przyznajcie, że on jest fajny. Mam też jeszcze tego, bota.
Siema, z tej strony Fortnite Szymek i zagramy dzisiaj z moim bratem Super Surf. To jest nowa seria pierwsza. No. Wbijajcie na kanał Brawl Stars.
Hmm. Brawl Game.
Brawl Game, no.
No.
To go nagrywam znowu z kamerką. Nie, pierwszy raz, mam drugi kanał. Jeszcze Fortnite Szymek, a, te, a ten mam Szymon Wiśniewski.
Ej, ty, u mnie głosu nie ma chyba. Tak, dobra, czekaj, jak ja...
Wiesz co, idiota? Jak jestem idiota, wiesz co? O, ja też nie mam głosu włączonego. <laughs> A serio, ty nie masz głosu?
Nie, w, na kamerze mam, tylko w grze. <laughs> Co za...
To zgłośnij.
Yy, czekaj, ale gdzie ustawienia i tutaj, o. O, ludzie, teraz myślę, że wszystko słyszycie.
A wytyfy ja ten nie włączyłem.
O. Pierwsze ty widzę, literkę pierwszą naszą do kolekcji. Kolekcji.
A to będzie taksi, ja, ja to zrobiłem.
Już zrobiłeś questa?
Mhm. Dzisiaj z rana.
No fajnie.
No.
Ej, we, mógłbyś trochę ściszyć, bo u mnie będzie szedło echo na tym.
Dobra, teraz ja zaczynam. Siema, z tej strony Fortnite Szymek. Dzisiaj sobie zagramy Subway i Surf, to nowa seria. Ogólnie i będę grał dzisiaj, jest ze mną mój brat, Brawl Game. <clears throat> Wbijajcie na jego kanał.
O, siemaneczko ludziska.
Ma ogólnie teraz cztery subskrypcje, ale teraz wbijam na, nagrywam na nowym kanale ogólnie teraz. Nie? O, mam jeszcze Fortnite Szymek, drugi kanał.
No.
Uuu, magnes.
Kurde, cofnąłem się.
Mystery Box.
Ciekawe, czy mam jakieś te... O, dobra, miałam ostatnio to, deskorolkę.
Dyskolotkę X D z Minecraft, Fortnite'a.
Z Fortnite'a. <laughs> Chcieli powiedzieć z Minecrafta.
No, z Fortnite'a.
Może dzisiaj jeszcze ludzie się pojawi na moim kanale, na kanale Brawl Game, taki odcinek z Roblox.
Może.
Z moim... O, shit.
Może, może.
Jaki, jakiego laga miałem, no i musiałem stuknąć pociąg, bo inaczej bym mi nic nie zrobił.
Nie?
Nie, nie zginęłem, bo miałem lotkę tą. Jest! Jest, dostałem tą skrzynkę.
Nagrałem cię na kamerce.
Zapie... Czaj, że jeszcze ani razu nie zginęłem?
To też nie. To, to jest pierwsza gra moja.
Kurde, wytrwały jestem, mam z tym duży rekord. Szkoda, że nie mam już deskolotek.
Mm, mm, mm. Jesteś na moim odcinku na kamerce mojej.
O, shit! Rozbiłem się. Mm.
Musiałem tam subskrypcji mojego kanału jeszcze, nie?
Spray.
Dobra, klucz wydam, mam osiem.
E, czemu to jest takie zwalone, że mi nie pokazuje topki?
Musisz się zalogować.
Muszę? Nie.
Ta. Nie, jetpack tam był.
E, to tutaj?
Z reklam.
To tutaj muszę się zalogować?
Nie wiem, naciśnij to. Będziesz miał drugi ten. Ser, ten.
X D?
Ty, reklamy nie musiałem oglądać, bo cześć bazę.
O, patrz, jakiś complete.
Czekaj. Co to? Nie, a może zadanie jakieś.
Complete mi zależy.
Cześć bazę, że nie musiałem reklamy oglądać, nie? Pewnie dlatego, że nagrywam, nie? Nie musiałem reklamy oglądać i się odrydzałem. Patrz, jak u mnie gra szybko się roztacza. Rozgrywa, przepraszam. Dobra, można jeszcze raz za reklamę.
Kurde, ale jak tu się zalogować?
Czekajcie, widzowie.
Topran. A, nie, dobre, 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 czekaj.
Oglądnijcie sobie tą reklamę. O, to się baguje czasem.
Gdzie ja jestem?
<laughs> Tutaj.
Co? Czemu mam zero? Przecież w lewym górnym rogu przy ustawieniach macie mój rekord dwieście dwadzieścia dziewięć.
To nie jest rekord twój. Patrz, to nie jest rekord. Pyk, czekaj.
Co mi wciskasz?
Yy, mi. Mi naciśnij. Maj. Nie, to czekaj, to nie było tu. Pyk, tu, nie. Top run. Mi. I tutaj twój rekord jest.
O, no i na to ja rozumiem.
Tylko nie jesteś zalogowany. O, przepraszam widzowie, już jestem.
Ale bugi z tą reklamą.
Dobra, go.
Kurde, nie kupiłem deskolotek.
Dyskolotej, dyskolotki, Boże, nie. To są dyskolotki.
A, dobra, nie, ja tam muszę pobijać rekordy ludzi. No to to się da załatwić na luzie.
To wiesz, że to jest twój rekord, nie ludzi.
Ale nie, pobijam teraz jakiegoś człowieka, to prana.
Mm, Bambika.
Jakiś noob, bambik.
O, Mystery Box. O, babkę mam. Dobra, kwitki mam. Proszę bardzo.
O, fuck, jakie lagi, nie.
Odebr- odebiorę sobie tutaj pyk. Widzicie, widzowie.
Dobra.
Co nie będzie?
Trzet, robię cięcie, reklama mi się włączyła. No, ludzie, jestem z powrotem.
Patrz, babkę sobie wbiłem. Czekaj.
O, dobra.
O, ja sobie wbiłem właśnie na tego skina Prince K, nie? On jest spod, czekajcie. O, macie tu jego nazwę.
I teraz patrz, to pran i tutaj to pran. No, i jestem na kolejnym miejscu. Muszę typ pobijać. To, to ja przejdę na...
A ja nie muszę, jestem chyba top jeden.
Ja na brązę przejdę.
Patrz, jestem top jeden, nie muszę.
X D.
<laughs> Co się zbagowało?
Jakie mam bugi z tą reklamą. Yy, dobra.
Ja teraz ziomeczki zbijam, nie wiem, jut- dzisiaj jeszcze może taki dłuższy odcinek wleci. Czekam, zastanowię. Jak dobijecie pod tym filmem pięć wyświetleń, to od razu y, będzie, y, nagrywam odcinek dla was y, z pół godziny, jak zbieram na Prince'a tego skin. O, mam swój rekord X to, to.
A na którego ty teraz skina zbierasz?
Na tego najdroższego za dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy.
Tego bogacza?
No, Prince'a. To jest zarąbiste.
No.
Dobra, babcia, to później.
No.
Pauzę zrobiłem.
Ja nie. Dobra, pobiłem jakąś babę, która ma zdjęcie wstawione. Patrz, jak mi wszyscy
Zabierz!
O fuck. Nie wiem, poszli.
Dobra, ziomeczki, już jestem. Wziąłem jedną pauzę, bo babcia mnie coś tam pytała, nie? Już jestem. I sześć tysięcy pońców.
No fuck!
Dobra, panie przy... Ale ja mam lagi.
Cięcie robię jakaś... Jestem już po cięciu. O.
Pozdro YouTube.
Odrobiłem... Odro...
Pozdrów mój kanał.
Odrodziłem się.
Kolejny jetpack, pozdro.
Dobra, pobiłem jakiegoś znowu typka. Fajnie, jak wszystkie pobiję. Ja tu teraz się postaram dwadzieścia osiem tego rekordu pobić. Trochę lagi mam.
E, widzowie, teraz dziś, teraz na tym odcinku wbijamy pięć tysięcy. Dobra, mordeczki. No. Czekajcie, tak o, niech będzie może kamerka, co? Czekaj. O Jezu, prawie bym usunął. To tak...
A jaki jest twój rekord w tym czymś?
Nie wiem, gra ma wygrać.
Aha.
Poczekaj, muszę coś pomyśleć. Eee, od T O będę miał, dobra, widzowie?
O, fuck.
No. O Jezus, za szybko.
Dobra, ja potrzebuję deskolotek, bo ja mam lagi trochę.
Rafał będzie chyba tak dobrze, nie? Patrz.
No.
U mnie ta kamerka. O, spraye na tego Jake'a spray.
Ku... Ale lag! Shit. Skręcałem tam, żeby skręcić w drugą stronę i czaić, że mi tego nie zaliczyło.
Widzicie, trzysta monet zarobiłem. Później najpierw na tego sobie nazbieram, na Prince'a.
Lagi teraz mam. Patrz, jakie ja mam lagi.
No dobra, no, do maja może się wyrobię. Do maja nie wiem.
Shit, się nie da nic.
Dobra, weź Rafał ci. E, te, tak po kolei od tych najdroższych nie. Później ninja se kupię. Później królika tego, e, bandytę jakby, Franka. Później nie. No i tak będę jakoś kupował wszystkie, co mi się podobają najbardziej.
Ale cashu.
Jakie lagi mam?
Ty internet masz?
Klucz. Fuck. Patrz jaki lag.
Ty patrz, jak ja jestem już na brąz, patrz. Pobij mnie, muszę wbić dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra, ziomeczki. Dobra, od razu wbijamy. Mam tylko ostatnią deskę na Prince'a.
Ale lag. Nie, ludzie, ja was przepraszam za te lagi. Ba- bardzo mi przykro.
A wiesz, że oni, oni nie mają tych lagów, wiesz o tym, tylko ty masz. Ale pozdro, możesz to wyciąć. Bym ci mógł pomóc.
Nie, dobra, nie będę wycinał.
No.
Wow, osiem. No, sorry, reklama.
Dla mojego brata Joseph.
No, jestem już po cięciu. Musiałem wyłączyć głos.
X D. Nie, goni mnie.
Dobra. A za co można dodać przyjaciół? A, za Facebooka chyba. Hmm.
Boże, goni, goni, goni hajs, goni hajs, Szymon goni hajs. I dwadzieścia osiem.
Ej, ty możemy się dodać do przyjaciół. Przez Face'a.
No i... Ale to później, później się zobaczymy.
No, poza odcinkiem coś sobie tam popatrzymy, czekaj. Mm, zaraz wkurzą mnie te reklamy. Dobra, jestem...
A ty, to wyłącz internet.
Patrz, ja jestem już na brązie.
Ja też jestem na brązie. Czemu u ciebie tak mało osób jest na brązie?
Ja zaraz będę na silverze.
Cześć, że u mnie wiesz ile jest osób na brązie? Może z dziesięć. U ciebie jest do ilu? Do dwudziestu jeden tysięcy to jest? Serio?
No.
U mnie jest do dwudziestu pięciu.
A, u mnie jest lepiej.
Po czym the tricky hat? A, na drugą.